Cześć, cześć, witajcie na kanale dunquno, a to jest kolejny odcinek z gry Top Sellers and E-Commerce Simulations. Kontynuujemy nasze przygody w tej grze. Aha, to ono robi, sorry. Dobra, jednak ja to zrobię. Wiecie co, ja bym może zrobił tutaj wejście, bo nie chce mi się. No, także ja tu poprzestawiam. Tak, żeby mi tutaj nie przeszkadzało, bo mi tu będzie przeszkadzać i przeszkadzać. Mogę zrobić tak, żeby chociaż drzwi były dostępne do wejścia i wyjścia. Dobra. O właśnie. Jaki ma plan? Aha, poczekajcie, bo on mi tu udostępnia. Dobra, to ja muszę tą szybką dostawę muszę udostępnić dwóm osobom naraz. Ta była bliżej, kurcze pieczone i ryby smażone. Jak wygląda z moim energią? Jest dobrze. A pani sobie poczeka chwileczkę. Kolejne dwa zamówienia, ty. No już pani niosę. Niech pani poczeka chwilę. Tak, to ty. No. Dobra. Mamy kolejne dwie paczuszki. W tym jedna jest szybką dostawą, niestety. Ja na to nic nie poradzę. No dobrze. Kurczę. Dobra, to idzie tu. I to jest szybka dostawa i tu możemy jeszcze jedną, mamy coś tu jeszcze jednego, dobra. Jak wygląda sprawa z tym? O, dobrze idzie. O, zarabiamy powoli. Może kiedyś ta wódka zejdzie. Chociaż już nie wiem, czy zeszła. Ej, poczekajcie, bo to jest bank. Ja jeszcze nie mogę korzystać z tego obszaru. A zobaczmy mapę. Tu mamy bank, tu mamy sklepy, tu mamy hot dożka. Tylko jeden punkt z hot dożkiem, ja nie mogę. Tu możemy dostarczyć. Tu mamy nasz samochód i naszą firmę, tu jest dom. Tu mamy pchlie targi. Tutaj też mamy pchlie targi. Dobra, co tu mamy? Samochód, start, lokalizacja miejska. Co to znaczy? Bank, żywność i podobne. Aha, okej. Klienci. Aha, z szybką dostawą. O, to jest fajne. Poczekaj, jeszcze tego nie testowałem. Dowiem się, gdzie są klienci. Chyba, nie? Ile to? O nie, Jezu, ile to kosztuje? Nie, nie, nie. Dobra.
Już w porcie? Okej, no to możemy dostarczyć przesyłki międzynarodowe. O, wódka już zeszła? O, wszystko zeszło, ładnie. Co tu jeszcze mamy takiego międzynarodowego? Tu mamy. Tu mamy. Idziemy dostarczyć. Jezu, uważaj ty. No byś trochę skręcił może? Dzień dobry. Przyjechałem dostarczyć paczuszki. Proszę. Zakończ pierwszą sprzedaż międzynarodową. No i super, bum bum tej. Wiedź normalnie jak człowiek, a nie. Mi tu. Wjeżdżasz jak jakiś dziwoląg. Dobra, teraz możemy spakować te przesyłki polandyjskie i możemy dostarczyć. Nie wiem, czy jest otwarty, czy zamknięty, ale ja wolę jednak już pojechać. O, aha, nie mam kasy. O kurczę. Dolar mi został, ja nie mogę, ty. O Jezusie, nie mogę, ja umieram, ja umieram. No musimy poczekać, jak dostarczą niby sportu. No to sobie trochę poczekamy tu. Ile potrzeba tam 11, tak? No to jeszcze 10 potrzebuję. No, szybciej. Nie ma całego dnia, no. Kasę muszę dostać, no błagam, jeszcze 10 tu dolar, tych pieniędzy. Tych dużych. Papierowych. Może być Banku Polskiego. Albo euro. No szybciej, no ja nie mam... Nie no, coś mi się wydaje, że ja umieram. Ile ja tak poczekam, to ja nie wiem.
Dobra, nie chce mi się czekać. O, już. Wspaniale. Utknął! Utknął. No, samochód. Utknął. Utknąłem. Utknął. NPC utknął. Dobra. Okej. No to jedziemy... Aha, ja pójdę zapisać grę. A dobra, pójdę samochodem może. Bo pojedziemy przy okazji po nowe rzeczy. Naprawdę pięknie, piękne jest to niebo. Po prostu cud, miód i orzeszki. Szkoda, że tylko jest tutaj w jednym miejscu. Tam też jest. Wow. Nie no, pięknie. Popatrzcie na ten fiolet. O matko, nie, to jest piękne, naprawdę. Jeszcze ptaszki lecą. No pięknie, pięknie. Dobra, została nam minuta. Enter. Ej, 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 ej. Coś mi się tu zadziało się. Dobra. Co tu jeszcze się dobrze sprzedaje? To się dobrze sprzedaje, czyli masło. Co tu jeszcze się dobrze sprzedaje? Się sprzedaje podobno miód, znaczy dżem. I co tu jeszcze się dobrze sprzedaje? Pokarm dla królików. I coś jeszcze? Poczekaj, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Poczekaj, 4, 5, 6, 7. 7 rzeczy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 rzeczy, dobrze mamy to. Co pan robi?
Podobno jestem taki super kierowca. W ETS-ie 2. No i kto ma ochotę na ETS 2, to może sobie obejrzeć w zakładki na żywo. Albo w playlisty i sobie tam znajdzie chłop. Czekaj, weź, wiedź tam dalej. Dobra, co tu mamy? Aha, musimy mu zapłacić. Ej, bo ja nie mam pieniędzy. Super ty. Będę dostawał kasę za kartony, super. <clears throat> Ile kosztuje mu wynagrodzenie? 12. <clears throat> Widziałem, że tak będzie. No dobra, no to zrealizujmy stan. To już mamy. Wszystkie statusy. Słoik dżemu, dobra, może zostać. Ananas może zostać. Masło może zostać. Nie, nie może zostać. To będzie za 5. Pokarm dla królików na 5. Za 5. Piwo za 15. Albo za 16, albo za 17, albo za 18, dobra, za 20 może lepiej. Albo za 19. Albo dobra, za 18. Się nie umiem zdecydować. Pomidor puszczę za 3 może. Piękne ceny. I mamy 3 rzeczy. Najlepiej te najszybsze. Dwie sztuki masła. Daleko? Nie. Już możemy zapłacić mu. Ale to za chwilę. 3 sztuki dżemu. Daleko? Nie. No jak trochę późno. O, patrzcie, tu będą te stanowiska komputerowe. To już za chwilę. Dobra, mamy 34, podejrzewam, że już mogę zapłacić. Dzienne wynagrodzenie, podatek dochodowy i za wynajem nie kupi na razie. Dobra.
Robisz pan szybciej? Dobra, pomogę panu, bo coś panu wolno idzie. Jedna sztuka piwa, no szybciej. Mamy dwa zamówienia szybkiej dostawy. Dobra. Dam temu gościowi ten karton i pójdę się najeść. Daj hot dożka. Dobra, mamy kolejne trzy zamówienia. Kolejne zamówienie. Pośpiesz się pan. Tu idą międzynarodowe. Szybkie dostawy idą do fury. No dalej, rób się, no. Nie ma czasu na takie rzeczy. No szybciej pośpiesz się, ty panie, no. Proszę się pośpieszyć. Pośpiesz się. Znajduje się w porcie. Dobra, pośpiesz się, bo... No matko i córko. Ja nie zdążę. Dostarczyć. Kolejne zamówienie. Kolejne dwa. Narwal, ulica Poland. Dobra. <clears throat> Okej. <clears throat> No matko. Jeszcze mi... Ile tam jeszcze zostało? Nawet nie wiem ile. To idzie tu, proszę pana. Tu idzie tu. Szybkie dostawy idą do fury. To jest szybka dostawa, to do fury. I jeszcze mamy jeszcze jedno zamówienie. I to jest szybka dostawa. Super tutaj. <clears throat> To jest Polandia. I super bum bum. To jest szybka dostawa, to idzie tu. Kolejne zamówienie. Kolejne dwa. No proszę się pośpieszyć, proszę pana, no. To jest Polandia. Tu może zostać. A pod Polandią jest Polandia. Pod Polandią jest Polandia. To jest szybka dostawa, to do fury.
Polandyjska, znaczy przesyłka z Polski. Szybka dostawa. Do fury. No, wszystko wyprzedali prawie. To jest polandyjska, a to jest szybka dostawa. I tak muszę czekać. Szybka dostawa. Jedziemy. Najbliższa jest... A, poczekaj, a tu? Klienci. Aha, dobra, widać. No matko, naprawdę. Dobra. Gdzieś tu jest. Pan to 880. Podobno to. Proszę bardzo. Kolejny jest tam. Dobra, kolejny jest tam. Pan to 624. Kolejny był gdzieś tu. Pan to 632. Kolejny był gdzieś tam. No nie wierzę, statek opuścił port. Super tej. 744. Zapomniałem, że ja za chwilę mi tutaj odlecą mi paczki. Kolejny jest tam. 716. Kolejny jest tam. Jedź normalnie. No jedź normalnie. 992. Zakończ 100 szybkich dostaw. Wow, jak dużo. What? Nie mogę. No dobra, tu nie pojadę. Tutaj też nie pojadę, bo są donice. Szkoda. Dobra. Samochód to nie jest ja... Naprawdę. Jak pan jaja robi te. Ej, dobra, kolejne mamy dwie przesyłki. Szybkie dostawy. <laughs> Czy chłop się pośpieszy, czy nie?
To jest ananas w puszce. Do fury. I do fury. Do jednej osoby niby to idzie. Proszę. A bo to tam idzie. To co mnie ktoś oszukuje tej? Jedź, no głupi hydrant. Kto postawił tu hydrant? No ja nie mogę, ty. Naprawdę. Kto postawił tu hydrant? O, SMS. Proszę. No bo to pan jest. Postawmy tutaj samochód i jeszcze mamy kolejną jedną przesyłkę. Naprawdę nie wiem, co oni chcą. A, bo zostały 4 te sztuki, a tu jest 2 sztuki, to jeszcze jedna będzie pewnie. Dobra, myślę, że możemy zrealizować... Aha, bo to idzie do tutaj, do międzynarodowej, dobra. To ja bym... Kurczaki, nie pozwolą mi. Jeszcze szybka dostawa. Dobra, trudno, będzie opóźniono. Idziemy najpierw z tym. Z tymi. Okej. Proszę, no za późno, trudno. Lecimy teraz szybką dostawę. I tak bym musiał wziąć samochód, bo ja muszę jechać po nowe towary. Ale podejrzewam, że to już dokończymy w miarę później. I jeszcze, <laughs> uspokój się ty. Dobra, kupujemy rzeczy. Ja bym kupił po 5 rzeczy.
Po 5 rzeczy. I jeszcze tu było to. 4, tak, 7, no dobrze, dobrze. Złotówka mi została. Powiem tak. Ciężko. Ciężko jest zarobić. Jednak dużo jest przesyłek. A nie, bo dobra, bo teraz zarabiam. Ale dużo jest przesyłek właśnie międzynarodowych. Które i tak chyba dzisiaj nie dostarczę, bo statek nie przyjedzie. A, bo teraz po 5. Bo za chwilę będzie zmiana produktów. I ostatnia taka paczka. I zrealizujemy te zamówienia. O matko, ale jestem zmęczony, no trudno się mówi. Dobra. 8,77 i 91 tych całych... O, widzicie, już się zmieniły te ceny nasze. Gdzie ty ustawiasz? To idzie tu. A to idzie do Polandii, to teraz wyślemy. Czy da się zapisać grę? Tak, da się, ale to przy tamtym miejscu. I to jest szybka dostawa, także możemy wziąć to przy okazji. I to... Dobra, mamy jeszcze jedno zamówienie. I to jest Romania, ale to... Kurde, nie daje mi spokoju. To jest szybka dostawa. Dobra, ja szybkie dostawę zrobię szybko sam. Tu mamy jedną sztukę tego. Zrobisz to pan? Tak. Jedziemy. Się wkurzę zaraz. I to jest szybka dostawa. No szybka dostawa, zrealizuj to. Daj mi to. Bo ty nie umiesz szybko robić. Gdzie? Tu. 8, 8. Kolejny gdzie? Tu. Pan to 5, 5, 2. Proszę. I kolejne zamówienie to gdzie? Tam.
Dobra, realizujemy to naszą ostatnią paczkę polandyjską. Tam do... Dobra, źle pojechałem, ale to już zapisujemy grę. Zapisz grę. Enter. I powrót do menu. Nie zapomnij swoich... Zapisać swoich... Dobra, zapisałem. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, możecie napisać coś w komentarzu i w Discordzie. Macie wszystko podane w komentarzu i w opisie, ale raczej będzie to w opisie filmu, bo w komentarzu to dopiero będę mógł wysłać, gdy będzie opublikowany ten film. Ale dobrze. Pogadać ze mną możecie na Discordzie jak najczęściej. Możecie do mnie prywatnie albo po prostu na czacie i na temat gry, jakiej chcecie się ze mną umówić, której na przykład chcecie ze mną zagrać, albo w inny taki tytuł podobny tego rodzaju. No dobra, no to papa.